W dzisiejszym odcinku zagraliśmy dosłownie w najnowszego Among Usa w Minecraft, który ma tekstury trzy D. W sumie sami się przekonacie, bo naprawdę cała mapa wygląda, no może nie jak z Among Usa całkiem, ale naprawdę wszystko wygląda, no realistycznie normalnie. Ale zanim jeszcze przejdziemy do odcinka, to chciałbym was poprosić o wbicie na Discorda, bo właśnie jest mega event, w którym możecie zapisanie, tylko zapisanie na czacie możecie wygrać wystąpienie w odcinku, możecie wygrać nawet jakiś nitro booster, jak będzie duża aktywność. Dobra, ja już nie będę przedłużał, bo dzisiaj jest naprawdę potężny odcinek i zostawcie subika, łapeczkę w górę, bo y, fajnie będzie. Dobra, zaczynamy gierkę na nowym Among Usie. Jak widzicie po tytule jest najnowszy Among Us, gdzie są własne skiny, własne. Dobra, mamy własne, totalnie własne skiny. Zobaczcie, z tym takim niebieskim ludkiem. Bo naprawdę tak szczerze, ostatnio sobie oglądałem właśnie tutaj Oskarek coś robi. Dobra, ja tu, ja tu się boję Oskarka, tutaj robi coś Oliwka. Tak szczerze, moim zdaniem mega, mega po prostu to wygląda i no sami zobaczcie, wszystkie tekstury wyglądają tak realistycznie. Są parę jakichś dodatkowych rzeczy z tego co wiem. Są jakieś właśnie te tekstury trzy D. Dobra, ja tutaj idę robić mega fake task. Ej, jestem ciekawy, czy widać w ogóle tutaj taski. W ogóle ktoś zrobił już jednego taska, dobra. Tutaj ej, w ogóle widać niki, to jest trochę słabe. Czy są... Ej, dobra, są tutaj eventy, ale w ogóle te tekstury jak wyglądają, tak szczerze, strasznie się... Dobra, tutaj ktoś idzie. Tutaj jest... Idzie ktoś. W ogóle to jest głupie, że widać te niki. To jest... Kto tu jest? Kaczusia. Oj, body. Dzień dobry, dzień dobry.
No to ja znalazłem ciało.
Gdzie ciało?
Znalazłem ciało w, nie wiem gdzie, chyba w storage'u.
To w sumie to jest
E, no to w storage'u i tam odbiegał czarny.
O
Nadia.
A to, ale to było trudne.
Czarny, masz coś, ma, czarny, masz coś na wybronienie, czy nie masz w ogóle nic na wybronienie?
Eee, nie wiem, jakby ja mam totalne lagi. Zacznijmy od tego.
E,
Ale znaczy, jakieś czy, gdzie by, gdzie...
Ja przed, ja przed chwilą byłam w jakimś y, pomieszczeniu z kwiatkiem, była woda, jakieś kwiatki.
no to e, możliwe, że nie zobaczyła tego ciała, bo nawet nie widać ciała.
I chciałam, bo to miałem zadanie do zrobienia i chciałam kliknąć i zebranie.
Dobra. Mogłaś mieć report chociaż, no to nie wiem czemu nie zgłosiłaś.
O kurde.
Chociaż
No jak nie, chochliku.
Kurde, nie wiem, bo ja tej mapy też tak się troszeczkę nie znam, bo ta mapa jest nowa jakaś, ale...
No to
Kurde, nie, możemy albo skipnąć teraz, mamy wybór albo skipnąć, albo zaufać Kamiksowi, bo to jest...
tylko...
No, No co, skipujemy, nie?
to jest... A.
No dobra.
Jasne.
Skip?
No.
To,
Ta, no.
Ja zagłosowałam na Majkę.
Dzięki. Ja, ja cały czas, całą, całą grę byłem
A, no nie, no najgorzej, to będzie... Ale o, ładnie wyglądała ta animacja.
Na
Dobra, to będzie jakaś chyba najszybsza gierka, to jest... Kurde, czekaj, jest jakiś, jakiś, dobra, tu jest jakiś sabotaż menu, tutaj idzie ze mną Kamix, dobra, ja tu nie zwracam uwagi. Czyli teraz najlepiej było kogoś zabić, czekaj, czy ktoś tutaj, tu są kamerki, to jest reaktor, dobra, na razie jesteśmy w reaktorze. Reaktor, tam są ludzie, czy ktoś jest gdzieś, kurde, daleko są ludzie, to jest najgorsze. A tutaj jest kaczusia. Dobra, o, o. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy szybko, żeby nikogo nie spotkać. Tylko uciekamy. Y, y, lightsy, lightsy, dobra, lightsy, nikt nie zauważy tego ciała, nikt nie zauważy tego ciała. Y, teraz mamy trzydzieści sekund, czyli gdzie są lightsy, żeby wyglądało y, tutaj, czyli elektryk jest, czy ja zabiłem na elektryku? Tutaj, dobra. O, dobra, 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 robię niby zadanie jakieś. Dobra, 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 dobra. Szybko, szybko, kill. Szybki owocka! I teraz, o! O, dobra. O, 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 kurde, idziemy do... Ej, dobra, czekaj, tu są jakieś... Ej, jestem ciekawy, czy jak ktoś ma shadery, czy mi, czy mi widzi pod ziemią, dobra. Pod engine'em. Ktoś tutaj, kurde, ktoś tutaj je.
Dobra, to jest różowy.
Co ja?
Gdzie ciało jest?
Nie wiem.
No
Dobra, nie podejrzewają mnie.
A nie, to jest ty, w tym traszu, tak się nazywa.
Mam pytanie, wie ktoś z was gdzie jest Medbay?
Trash. I tam był różowy, byłam tam ja i za chwilę zginął ten typ. Ale nie wiem, kto to był.
Ale sam tam byłem.
Nie, ja też tam byłam i ty tam byłeś.
Kaczucha.
Nie.
I to ty go zabiłeś, bo ja robiłam sobie task.
Ej, Ile... Ej, czy-
Jakiego taska robiłaś?
Y, tym, y, z takim tym, co trzeba kliknąć taki przycisk na tej ścianie.
Ej,
Nie wiem, co to za task był, bo go nie ogarniam i trzeba było czekać tam pięć sekund.
No, to zaliwka.
Nie, to nie jestem ja.
Mam pytanie, gdzie jest Medbay?
Nie wiadomo.
Medbay, Medbay jest jakby blisko, tu zaraz obok chyba meeting rooma, co nie?
Y, coś takiego, no.
Ale to już na
A mi się wydaje, że gdzieś obok.
Y, na Oskarka.
Oliwkę.
Albo na Oskarka, albo na Oliwkę.
Nie, nie, nie.
Nie wiem, nie wiem komu zaufać totalnie.
Serio, to nie jestem ja,
Ja bym...
Tak.
ja robiłam taski, nawet Majkę mnie widział, jak taska próbowałam robić.
Wątpię, że self-report
Nie, ja nic nie widziałem.
Właśnie, już spróbuję
Jak to?
Ja kompletnie nic nie ogarniam.
manipulować.
Dobra, można zrobić tak, że wyrzucimy
No i...
Oskarka najpierw.
jakby jed... Nie wiem.
Ora.
Później mnie, serio. I wygramy.
Nie był.
Oj, not impostor.
To nie byłam ja, to nie <laughs> jestem ja.
O, widzicie.
Oj, dobra, dobra, teraz jeszcze oliwkę wyrzucamy, teraz oliwkę. Dobra, ja szybko robię meeting room. Dobra, idziemy sobie. Majkę chyba chce zrobić meeting. Dobra, czy ktoś chce zrobić meeting? Nikt nie chce chyba zrobić meetingu. Zrobię, że tutaj wejdę po prostu i tutaj, dobra, kliknę sobie tutaj przy shift to lift, dobra, tu jest oliwka i Krzyś, ja tu wszystko w ogóle widzę, to jest... Dobra, idziemy sobie, nie wiem czy klikać przy... Alien, o dobra, to jest właśnie jedna nowość w tym tym, są takie, o, o, dobra, o, trzeba, trzeba zabić te takie aliensy tutaj, co tutaj są, bo to jest taka specjalna nowość, nie wiem czemu to tak jest, ale to podobno ma się jakoś różnić od tego. Yy, no, pobijemy sobie trochę to. O, dobra, jeden zabity, trzeba wszystkie zabić z mapy, teraz trzeba poszukać ich. Tutaj, o, dobra, są te aliensy, dobra, trzeba bić, w ogóle one są jakieś, albo mi się daje, albo one są jakieś zbagowane, albo to tak jest po prostu, chyba że ja nie mogę tego, nie no, chyba mogę to bić, nie wiem, czekaj. I ja, Majkę za mną biegnie, Majkę biegnie za mną. Majkę biegnie za mną, czy tu jest jakiś węd? Dobra, szybki kill, szybko uciekamy, szybko uciekamy, dobra. O, o, dobra, szybko do wenta, dobra, i jest okej, jest okej. Ze mną, kurde, szkoda, że ta Nadia wtedy zginęła. Boję się tu wyjść, bo czekaj, ci... Oj.
Hejka, znalazłam ciało żółtego. W reaktorze znalazłam.
Oliwka. Ciało.
Nikogo poza tym nie widziałam.
No to jestem w stanie wyciszyć Krzysia, bo byliśmy przy meetingu właśnie.
Ja widziałam e, kogoś e, w toaletach, ale nie wiem, kto to był. I robiłam tam praktycznie cały czas taska, próbowałam zrobić jednego i przed chwilą właśnie go ogarnęłam, poszłam sobie do reaktora, bo szłam w stronę kolejnego taska.
Kurde, jedno jest podejrzane, że Oliwka znowu zgła- znaczy znowu zgłasza ciało.
No to nie moja wina, że je znajduję.
Ale mi się wydaje, że S C P nie jest.
Ale nie, ale wtedy Oskarek też podejrzewał Oliwkę, ale...
Jakby on tam stał, więc jakby na niego powiedziałam, że to on, bo on tam stał w każdym razie, myślałam, że to on.
Nie wiem, nie wiem totalnie.
Ale pamiętajmy, że został jeden impostor w, w nas, w, w jednym z nas, tak.
Czy kto, ktoś widział Egzotika w tej rundzie?
Ja widziałem, ja widziałem. E, by, było tam Krzysia i robi te paliwko
Chyba on był ze mną w toaletach, albo nie wiem kto.
Przez chwilę byłem w toaletach, ale nie wiem
chyba.
No to możliwe, że byłeś ze mną w toaletach.
teraz. Ale p- teraz po- poszedłem nalewać paliwo, więc...
Mhm.
Paliwo nie ma w, w reaktorze?
No do reaktora poszedłem.
Nie.
Nie wiem, gdzie to jest.
Nie, to nie było. Nie wiem, ale...
W
Paliwo
Bo pa wiem, że paliwo jest
engine'ie chyba.
w Lower Engine.
chyba w O dwa i w...
E, patrz, e, za, e, za, za tym, za niebieskim jest to, tak na maksa za niebieskim.
Oby mnie nie podejrzewali!
No tak, to tam byłem.
No.
Ja, bo ja kompletnie nie ogarniam tych tasków, to jest tak w ogóle dziwnie zrobione.
No.
Ja nawet nie wiem, gdzie jest medbay.
No, znaczy to jest ładnie estetyczne, tylko jakby się ogarnąć nowe, to było git.
Znaczy, no właśnie to bardzo fajnie wygląda, bo są te postacie i w ogóle, ale nie ogarniam tasków.
Tutaj
Co robimy?
Ja bym na razie skipnęła i możemy taski dokończyć.
No, jeszcze dużo tych tasków.
Znaczy nie wiem, gdzie widać to z taskami, ale jak się skipuje? Dobra.
Dobra, kurde, mogliś... Kurde, ja bym kogoś tylko na pewno nie, nie zabijać oliwki. Ja bym teraz zrobił taką taktykę, że nie zabijam oliwki yy, i jakby zabiję jednego z nich, co nie? I wtedy to będzie podejrzenie, że oliwka. Ja bym chciał, żeby znowu oliwka znalazła ciało, bo wtedy to będzie mega, tylko... Ja sobie idę tutaj, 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 dobra, zabijam! O, dobra, szybki węd, szybki węd, dobra, idę stąd, idę stąd, szybko stąd idę. I oby to oliwka znalazła, to jest... Ja modlę się tylko o to, żeby to oliwka znaczy. Niech ta osoba tu, ten czarny stąd pójdzie, czemu ty tyle tu siedzisz, o co chodzi w ogóle? Przestań, wyjdź stąd, kto tam jest? Dobra, nikogo nie ma. Wychodzę sobie z toalet. Idę sobie stąd, dobra, idę sobie tutaj, żeby tylko... Ej, czy oni serio nie naprawią tego O dwa, czy mi się wydaje? Czekaj, czy mi się wydaje, czy oni nie naprawią O dwa? E, tutaj jest git, dobra, trzymamy się tutaj razem, że niby ten gościu zabije zaraz, dobra. Light sabotaż, light sabotaż jest. Czekaj, gdzie są lightsy? Gdzie są lightsy? Te elektryk jest. No, oni się we trzech tutaj trzymają, to jest naj... Czy oni naprawdę nigdy nie wejdą do tego, tego kurde walonego y, czegoś? Bo naprawdę, no nie da się, oni nie, nie chcą tam po prostu wejść. Czekaj, tutaj jest elektryk, tutaj jest elektryk, sześć. Czemu ja go, czemu to go nie zabiło? Myślałem, że tego zabiję, kurde, to się zbagowało coś. Tam jest, tutaj, dobra, jestem z egzotikiem, egzotik, dobra, zabity, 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 ucieczka, ucieczka, ucieczka. O nie. Dobra, lightsy, lightsy, lightsy.
cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, wybiegam, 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 wybiegam. Dobra, szybko zabić tą osobę, dobra. O, dobra, lights, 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 ostatnia osoba i cyk! Winek, dobra, S.
Naprawdę.
A to fajnie.
Dobra, ale, ale to grałem, zabiłem teraz chyba dwie, trzy osoby i wygrałem to.